Przede wszystkim to jest ćwiczenie z naszą świadomością, tak zwane surrender, zawieszoność. To jest, ja tak nazywam, zapraszam na tai chi, ale to z tai chi ma mało wspólnego oprócz ruchów. Główne to jest stan świadomości, który osiągamy, stan, kiedy my jesteśmy obserwatorami samego siebie. To jest my obserwujemy swoje myśli i uczymy się kontrolować swój umysł. To jest, jaka myśl by nie przyszła do głowy, my jej tak od razu łapiemy i zatrzymujemy i uświadamiamy. Znaczy, może nie zatrzymujemy, na ile świadom, uświadamiamy. I świadomość to jest surrender, o którym my mówimy. Dlatego stosujemy ruchy tai chi, no i główne mudry. Mudry dlatego, żeby zatrzymać ten wewnętrzny dialog. Każdy z nas, ktoś biegnie tu, gada sam z sobą, jak nie ma towarzystwa. To jest cały czas trwa ten wewnętrzny dialog. I my uczymy się zatrzymywać.